Dzień dobry Państwu, Marcin Gutkowski, Szymon Kamiński.
Dzień, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Czwarty odcinek dzisiaj? Tak, czwarty odcinek dzisiaj.
Chyba tak. I chyba w każdym odcinku będziemy inaczej ubrani. Dzisiaj mamy aurę absolutnie letnią. Yy, yy, tak, boję, bo, bo mam nadzieję, że za tydzień nie będziemy musieli jakichś kubraków przyodziewać.
W zeszłym tygodniu mogliśmy założyć kurtki zimowe, a w tym, a w tym tygodniu widać, że spodenki krótkie. Nie.
Wczoraj w tunelu już nam temperatura dobiła do trzydziestu czterech stopni, ale widzimy, że plantacja była y, dobrze przygotowana przed, przed tymi temperaturami. Dzisiaj może jeszcze zobaczymy, jak będzie się nam zbliżało do y, jakiejś wyższej temperatury, to uchylimy troszkę boki tuneli, aczkolwiek no dzisiaj mamy troszkę większy wiatr, więc mam nadzieję, że się obędziemy bez tego. Moi drodzy, co się wydarzyło przez tydzień czasu? Z mojej strony był jeden, w sumie już drugi zabieg Alga Extra. Z Twojej strony można również zarekomendować, tak, to są dwa preparaty algowe, które będą stymulować do tego, ażeby też te pąki kwiatowe zostały, że tak powiem, w większym stopniu jeszcze wybi- żeby w większym stopniu jeszcze wybijały.
Algaren Twin.
Co prawda my tutaj jeszcze,
Dokładnie też, też będzie poprawione, będzie poprawione zapylanie. Widać, że tutaj bąki pracują, natomiast e, dodatek Algarenu Twin powoduje, że kwiaty dla owadów zapylających są bardziej atrakcyjne. Czy to samo dzieje się w przypadku Algi Extra?
znaczy był to, szczerze nie jest to sprawdzone, aczkolwiek no nasza praktyka już od wielu lat wskazuje, że stosujemy Biopolin. Jest to produkt od naszego, od naszego kolegi Krzysia i co roku widzimy różnicę, jak to wygląda. Więc także to było, to było robione, żeby tą zwiększyć atrakcyjność kwiatów. Druga sprawa, było również zastosowany produkt Biobastyl, który jest teoretycznie po to, żeby wybijały większej ilości pąki kwiatowe. Jeszcze mamy początek właśnie, że jeszcze, jeszcze faza wegetatywna nie nastąpiła, jeszcze nowe rozłogi nam nie zaczęły rosnąć, więc to jest ten czas ostatni, który właśnie jeszcze możemy te pąki śpiące wybudzać. Dobrze, pod względem ochrony, jeśli chodzi o odkrycie, to tak jak zapowiadaliśmy, były stosowane środki chemiczne Signum i Switch, jeśli chodzi o walkę z szarą pleśnią. Również pojawił nam się troszkę przędziorek i była walka z przędziorkiem. To, to na tyle. Co teraz? Teraz dzisiaj aktualnie poszła druga dawka preparatu mikoryzowego w dawce dwóch litrów na hektar, czyli na naszą plantację cały okrągły jeden litr, gdyż prawie jest tu pół hektara.
Dokładnie, fertygacją, rozumiem.
Fertygacją, tylko i wyłącznie fertygacją. Mikoryza ma to do siebie, że będzie wiązać bakterie ryzosferowe i bakterie mikoryzy, będą wiązać się z korzeniami i będą zwiększać ich wielkość. Wiemy po zeszłym roku, że przełożyło się to na wielkość korzenia, na bujność krzaka, na pobieranie różnych mikroelementów, ale co najważniejsze, smak truskawek po mikoryzie był poprawiony.
I były słodsze.
Dokładnie. No tu wiele czynników wpływa na smak truskawki, zawartość cukrów. Tutaj wyprzedzę trochę, ale w tym tygodniu jeszcze za wcześnie na tej plantacji, natomiast w przyszłym tygodniu warto już zastosować Fizjokal, ale też pomyśleć o Expando. Tutaj na razie jeszcze można powiedzieć mamy pełnię kwitnienia. W przyszłym tygodniu pewnie już tu będzie końcówka kwitnienia, może zostanie dwadzieścia procent kwiatów i wtedy to jest dobry moment, żeby zastosować Expando, czyli stosujemy Expando, myślę, że w najbliższych dniach dawkę hektarową na początek cztery litry, później powtarzamy co, myślę, że tutaj siedem dni, należy, zależy jak, od pogody, ale załóżmy, że co siedem dni powtarzamy kolejne dawki, mogą być to dawki trzy czterolitrowe, tak, żeby też mieć dobrej jakości plony.
No myślę nawet, zależy od pogody.
I też w momencie, gdy stosujemy Expando, pomyślmy o zastosowaniu już Fizjokalu, bo to też będzie wpływało na lepszy pobór wapnia.
Jasne.
Stosowanie Expando plus Fizjokal fertygacyjnie to lepsze pobieranie wapnia przez dobrze rozbudowany system korzeniowy, o którym mówiłeś wcześniej. Natomiast jeżeli chodzi o fertygację, to w tym wypadku, tak jak mamy sytuację tutaj, odchodzimy już od stosowania Kalfonu P i stosu- zaczynamy stosować regularnie dwa do trzech razy w tygodniu, w zależności od warunków pogodowych, Kalfon w składzie czternaście, jedenaście, dwadzieścia dwa, czyli dbamy o zakwaszenie, również dostarczamy wapnia, ale i odpowiednich składników N P K na daną fazę wegetacji.
Jasne, no tu szczerze Kalfon P powinien nam się trochę wcześniej skończyć, ale pogoda, pogoda, więc to myślę, że to jest, to jest zabieg tego roku, że to tak troszkę zostało przedłużone, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie ostatecznie.
Zgadza się, ale pogoda zmusiła nas do tego, że przedłużyliśmy go trochę. No każdy, każdy rok jest inny.
Na razie kondycja krzewów jest bardzo dobra, nie mamy tutaj y, nic do powiedzenia negatywnego. Y, Gdzieś po tych odsłonięciach były niedobory magnezu, więc, y, więc tutaj y, coś magnezowego, ale to był ten green mix dostosowany.
Siarczan magnezu, green mix, tak, green mix, mikroelementy plus, plus magnez.
Marcinie, pytanie a propos Expando. Wychodzimy z dawki na hektar, czy wychodzimy z dawki stężeniowej?
Ja bym się trzymał dawki na hektar i stosowałbym pierwszą dawkę cztery litry na czterysta litrów wody. Natomiast jeżeli jest konieczność zastosowania dawki stężeniowej, to raczej trzymałbym się stężenia jednoprocentowego. Tak, jednoprocentowego, czyli dajmy litr na sto litrów wody, tak?
Jednoprocentowego. Jasne.
I to będzie, to będzie najlepsze rozwiązanie, tak? Bo nie zawsze uda nam się przełożyć uprawy tunelowe na polowe, jeżeli chodzi o ilości cieczy roboczej, jakie wykorzystujemy na czy to uprawach gruntowych, czy, czy tunelowych. Tak więc jeżeli mamy możliwość, trzymajmy się stężenia procentowego.
Jasne.
Jeżeli zakładamy, że wypryskamy te czterysta pięćset litrów wody na uprawy gruntowe, no to przyjmijmy wtedy od czterech do pięciu litrów Expando na hektar.
Dobrze, tak zrobimy.
Dobrze.
No dobrze, póki co mamy, mamy na ten odcinek wszystko.
Myślę, że za jakieś trzy tygodnie, może dwa i pół tygodnia będziemy mieć pierwsze owoce, więc może to się nam zgra w majówkę.
Po długim weekendzie? Po długim weekendzie majowym.
No może pierwsze coś czerwonego będzie na majówkę, jak do posmakowania, a, a później już po majówce ruszamy z normalnym zbiorem. Także zapraszamy za tydzień i do zobaczenia.
Dokładnie.
Zapraszamy do obserwowania kanału e-sadownictwo.
A z racji tego, że zbliżają się święta, dla wszystkich naszych odbiorców, fanów wysyłamy serdecznie życzenia zdrowych, pogodnych świąt i do, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
I smacznego jajka z Jajkowic. <laughs>
<laughs> Może być.